Jak to w ogóle wygląda od tyłu?
Jak, jak TikToka.
Tak, jak z TikToka.
Siemanko, e, dzisiaj robimy, próbujemy przymierzyć nowy projekt. Tutaj wzięliśmy siodełko gamingowe, zobaczcie. O, e, zdjęliśmy z, z ośmiornicy. Tu mamy, tutaj mamy ośmiornicę. Idealnie, patrzcie, jedziemy. No, a teraz idziemy na dwór po rower.
Ło! Widzisz, kto tu stoi?
No już stoi, czeka.
<laughs> Co to się w ogóle odwala? Projekt był ostatni raz jakiś miesiąc temu wyciągany chyba.
By, Unibike. On jest drewniany.
Serio? Pokaż.
Co tu się stało?
A, bo on zamarzł, czekaj. Ej, on serio zamarzł. A bo mu hamulce zamarzły chyba.
Dobra, chodź go do, do piwnicy.
Czekaj, spróbuję go jakoś.
Nie, chodź, on musi ten, rozgrzać się.
A no tak. <laughs> Jak to w ogóle wygląda od tyłu?
Jak, jak, jak z TikToka.
Tak, jak z TikToka. Teraz tak. Pytanie jest takie, że jak to odmocować, żeby została sama rura?
Może tu? A może tu? Tu może.
Co to jest w ogóle właśnie? To jest na pewno jakaś zaślepka. Jo cię kręcę, się zesrałem.
Ty, a takie koło? Na rower?
Takie wyścigowe.
Fu.
<laughs>
Co to jest? Jak będziemy na to siedzieć?
A to chyba trzeba trochę zmniejszyć. Tak trochę wysoko to jest, tak szczerze.
Co, tak będziemy jeździć?
Czemu to jest takie wygięte? O co chodzi?
No bo tu nie ma regulatora, te siodełko to miało regulator.
A. <laughs> Co to w ogóle będzie? Ja się pytam. Tak szczerze już odleci. Jakieś dziwne mam... No nie. <laughs> Ale co to? Jakby trochę trzeba przepiłować. Tak trochę to wygląda, no tak podejrzanie.
Ty nagrywasz?
Rękawiczki.
Bezpieczeństwo jest najważniejsze. Dobra.
No co, Moskal, Moskal. Jest, już stabilne.
Dobra, to weź tam tylko boki jeszcze do tego przyklej.
Same rowery nie nudzą, ale konstruować z rowerami mi się podoba.
To tak mówi, a ja się przejadę do szkoły i tak siada. <laughs> I siada do piwnicy tak krzeno.
Nic nie mam, ale... A to w ogóle się rusza? No właśnie, to bez tego da radę.
I tak to tylko na razie pro- prototypa.
No.
Możemy jeszcze tylko zacisnąć po prostu.
Nie, prezydentka nie da rady z metalem.
Dobra.
Nie ma szans. A co z tym robimy?
Zostawiamy. Dla, dla wyglądu, dla sprinta.
Na pewno?
No to będzie tego, o, powietrze jako spoiler.
Co?
No spoiler boczny. Jest spraye? Masz pomarańczowy?
Chcesz napisać fansom? <laughs> Słuchajcie widzowie, tutaj właśnie wyleciała taka taktyka. Tutaj wzięliśmy dwie deski, żeby zrobić to wszystko pod kątem. E, Trzyma się, trzyma się chyba dobrze, sprawdzi się w praktyce. Teraz będziemy tutaj montować i będziemy musieli jakoś ścisnąć e, to, bo dosłownie e, siodełko wyskoczyło z tego. A to te ściskacze, jak to się nazywa, to w ogóle to nie wchodzi, to jest za małe.